Uff, ale nas rozjadą. Mówię wam, trafimy jakiegoś ruskiego mistrza w zapasach. I teraz mam jeszcze dylemat, czy... No, rusz się. Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest? Pewnie jest po drugiej stronie skały, jak znam życie. Beczki? Ej, kurde, dwa poziomy za samo dołączenie do zabawy? Co tu się dzieje? Gdzie oni są? Gdzie oni są? Ej, no nie gadajcie, że... Zara, chwila, czy myśmy wygrali? Nie, Zara, gdzie jest Fakia? Tu jest Fakia. No. Overture z mojej strony. What? Jak? Ja powinienem wylądować u niego na statku, jak on to zrobił? Gdzie moja syrena? Tu Karibiri z przyszłości. Na powtórce widać, co tutaj zaszło. To nie on mnie tak załatwił z tym harpunem, tylko ja sam siebie załatwiłem, próbując załatwić jego. On mnie zharpunował, a ja chwilę wcześniej wystrzeliłem z działa i moja kula armatnia trafiła w harpun, przez co zwolniła blokadę i ja wpadłem do wody zamiast do niego na pokład. Więc w sobie chciałem być cwany, a wyszło jak zwykle po prostu straszny mega niefart i... Kurde! Ja pierdzielę.
GG ブロ。
Nie wystrzelił mi pistolet nawet.
LOL. Ale jesteśmy w słabym miejscu, kurde. Za stołem trzeba było się pojawić. Ej, to wyglądało tak, jakby on też się wynurzył, słuchajcie. Nie powinienem tego robić. Nie powinienem tego robić. Powinienem od razu olać to jedno trafienie i zakręcać za nim. I pocisnąć go dalej. To może być ciekawe podejście. Ale nisko poleciała ta kula. A ta za wysoko. Prawie mnie zachęcił. Zabity. Gdzie jesteśmy? O kurde, jak daleko. Dobra, spróbujemy wypłynąć nim za tą. On też jedzie na defaultowych zapasach. Mamy dziury? Mamy jakieś dziury. A! Co to kurde było? Fuck! <laughs> Nie, nie może. Właśnie to jest fajne, że nie może, ale... Jezus Maria, ale fuck up z mojej strony. Plus jest taki, że ramuje skały teraz. Powinienem od razu na dół zeskoczyć i go kampić. Błąd za błędem popełniam. Ciekawe, czy mój statek nie zatonął właśnie. Nie sprawdziłem, ile miał desek. Dobra, jesteśmy w ostrym lewym. Zabiłem go znowu!
Dobra, gonimy go. Będzie wektor? Będzie wektor. Wow! Nie chcę chainshota, chcę zwykłą kulę. Keg. Albo kurde HGW co? Nie wiem, co to mnie zabiło. Randomowe. Miałem pół życia, randomowa kula armatnia? Ja pierdzielę. Wiecie co, chyba sobie muszę odpuścić te solo te, bo zaraz zdobędę tytuł najbardziej pechowego solo pirata w Sea of Thieves. Ale ja pod pokładem byłem. Musiałem na kega wjechać. Zobaczcie, co tu się dzieje. Zobaczcie, gdzie on jest w ogóle. Zobaczcie, ile mamy dziur. To był keg. Mówię wam, to był keg. To nie był one ball. Stoję koło beczek, to był keg. Wjechałem na kega. Kurde, fuck me. Na kega wjechać? Jaki trzeba mieć niefart w tej grze, żeby coś takiego odstawić? Spoko, spoko. Nie bój żaby, zaraz do ciebie wrócę, cwaniaczku. Tylko się nareperujemy.
Jest jeden mały problem. Zwróciliście uwagę, ile mi kul armatnich zostało? <laughs> Bo wcale nie ma więcej. Ram strat, best strat. Jeżeli on ma mniej desek niż ja kul armatnich, to jeszcze to wygramy, mówię wam. To jest dobry kąt bardzo dla mnie w tej chwili. O, o. O. Jakieś pytania, panie i panowie? Jakbym się nie cofnął, to by mnie to zabiło. Kurde, będzie miał wektor szybciej ode mnie. A, nie ma kul armatnich, zostało parę chainshotów tylko. Nie ma desek. To jest teraz tylko kwestia czasu. Dlaczego go nie zakotwiczyłem i nie pływam nim w granicę? Jeżeli nie rzuci się komuś kotwy, szybciej tonie. Szybciej nabiera wody. Suchutko, piękniutko. <laughs> Dlaczego nie raz skałę? Chciałem, miał uszkodzony ster, nie zdążyłem wyprostować. No, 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 kurde. Oczywiście mamy pecha, bo walczymy... O Boże, ruskie. Jesteśmy z wiatrem. Jesteśmy pod wiatr. To nie jest dobrze. Oni mają przewagę i to kurde kosmiczną. Up! Oh, fuck me!
Off. Jak to? What the actual fuck? Ja się pytam. Wow! Fuck me! Czy to ja mam takiego pecha, czy jemu te kule wchodzą tak idealnie we mnie? Powinni tą muzykę skrócić. Ona za długo trwa. Takie moje skromne zdanie. Dobrze, dobrze wykorzystał ten moment. Ja postaram się wykorzystać lepiej. Ale wróci do siebie na pokład bardzo szybko. On jest doświadczonym żeglarzem. Bardzo, bardzo dobrze wykorzystał wiatr na swoją korzyść, tak żeby mógł spróbować borda, ale żebym ja nie mógł go wykorzystać. Bym się wcale nie zdziwił, jakby mnie próbował kegować. Tak. Planuję mnie zbordować i... A. Cwaniaczek, widzieliście? Miał beczkę. O, i to jest ta cholerna ściana. To jest ta cholerna ściana, o której mówiłem. Planował mnie skegować. Sprytne.
Odbija. Dostał bardziej niż planował i wyciął długą. Ja mam wrażenie, że mnie próbuje wykajtować za ten. Na samą granicę, potem mnie zbordować i sprawić, że wypłynę poza ramy. To nie jest dobre miejsce dla mnie. To jest bardzo słabe miejsce dla mnie. Ale... Ara! Gdzie jest granica? Kurde, płynie w drugą stronę w ogóle. Tak, pod wiatr jeszcze. Jest! Pierwszy raz się to udało mi przeprowadzić. Zero żarcia, mało desek. Doj szybciej! On nie zdąży wrócić. Mam jeszcze blunderbombę? Mam. A nasz statek jest bezpieczny, bo jest zostawiony. Kurde, to będzie na klipach. Idealnie! Fuck yeah! <laughs> Uwielbiam tą grę! <laughs> Ale będzie mega, kurde, kompilacja Przypałowy Piątek jak stąd do tamtąd.
Wiecie, powiem tak. Wygralibyśmy szybciej, ale skubany pod wiatr płynął, no. <laughs> Akurat jak go zabiłem, to rotacja... Bo on był cały czas w skręcie, jak już go zbordowałem. I rotację miał tak nieszczęśliwą dla mnie, że jak już go zatłukłem, <laughs> to skubany płynął na środek areny. A jak się odwróciłem w najbliższą ścianę, to był pod wiatr. Ale jej. A i tak by nie zdążył wrócić. Słuchajcie, dobry ruch z jego strony. Chciał się zakotwiczyć. Dobrze pomyślane, ale nie zdążyłby wrócić. Już byliśmy tak głęboko, że aż mi kolory zjadło. <laughs> Nie, słuchajcie, serio, to zasługuje na podwójną fanfarę. Ja jestem z siebie dumny. Wow.